Ktoś mi coś przypomni, ale my w tym momencie startujemy z kolejną grą. Out, kontra mana, ESL Country Championship, Polska kontra Niemcy, Jestem z jest Tak jest. Chociaż jeszcze tak średnio obecny. Tak, średnio obecny, nieprzytomny, może, o, w ten sposób, prawda? Nie, nie bardzo, czo, bardzo czujny. Tak, czujny, oczywiście, zawsze czujnym trzeba być. No i. Słuchaj, oddam ci kamerę jeszcze w takim razie i sprawdzę, jak tam sytuacja i za mało. Przyjdę. Ja tymczasem wygląda to, że je, widzę, że już jesteśmy w grze Knox Out. Kamera na tobie. Dziękuję bardzo. Zielony Teran, znajdujący się w lewym górnym rogu. Niebieski Protostomana z klanu Maus Sports. On jest naszym Polakiem, on jest naszym bohaterem, a wygrywa już 1-0. Tą niestety, niestety pierwszą grę. E, pierwszą grę. Nie widzieliśmy jej po prostu, ale mana tam wygrał, więc sugeruje mi to, że skoro wygrałbym tak szybko, to tak, że była po prostu szybka miazga. No i co? No i jak na razie mamy tutaj 1 do 0 dla naszego gracza polskiego. ktoś tutaj mówi z czata, mana wygra nawet jak nie zagra. No, w sumie powiedziałbym, powiedziałbym, że, że, że nawet by się tutaj, nawet bym się tutaj z tym zgodził. Mana oczywiście jako gracz portowski ma specyficzny styl gry, to jest styl taki wyczekiwania, to jest styl, myślę taki jakby troszeczkę zabawnie to ująć, to jest taki, mana to jest taki przyczajony tygrys ukryty smok, czyli on czeka na swojego przeciwnika, aż to on popełni błąd, czai się tam troszeczkę w cieniu, po prostu robiąc, robiąc troszeczkę bardziej makro grę, E, próbując e, czasami tam zaatakować, zobaczyć jakieś otwarcie w swoim przeciwniku, i w momencie, w którym on widzi, że w tym momencie można zaatakować, można zadać dużo obrażenia, to wtedy wyskakuje, zadaje cios, no i nierzadko kończy się to jego y, spektakularnym zwycięstwem. No i co? No i wygląda na to, że e, ma nam prosi o pauzę. A, i wygląda na to, że Barcelona wczoraj narzekała na Murawę, tak? Czy coś takiego. <laughs> I protest złożyli. <laughs> o, nieźle. Ciekawie, no tego jeszcze nie słyszałem. E, no i co? <laughs> wygląda na to, że Mana mam spauzował grę, jak na razie uspokoiło nam się to wszystko. E, 13 SCV, Contra, 14 probów, no i Mana tam buduje swojego pierwszego gateway'a, tak patrzę na Patrzę na Noxauta, on będzie robił 15 cc. Wygląda na to. Mówili, że Murawa była zła w 1410. Też bym nie zdziwił się, gdyby, gdyby, gdyby na FC Barcelona narzekała w 1410, że Murawa jest zła. W każdym razie, e, oczywiście Bogu Rodzica została już odśpiewana, panie i panowie, i my wkraczamy tutaj na nasze pole bitwy. E, no i z lewej mamy, mamy tutaj Urlicha von Noxauta, e, z drugiej oczywiście król Władysław Mana. No i co, no i jak na razie, i jak na razie tutaj jakieś, no nie wiem, no ciężko mi stwierdzić, Noxał to oczywiście rozbudowuje swoje namioty w bazie, mamy także Manek, który w, w tym lesie, nie pamiętam jaki to był las koło tego Grunwaldu, ale chowa się jak na razie swoimi jednostkami, zbiera także, zbiera także grzyby, czyli minerały, no i oczywiście troszeczkę gazu, A... <laughs> no i co, no i jak na razie mamy spokój. E, powiem tak, że Noksaud podoba mi się to, co już widzimy w drugiej grze, tak naprawdę z tej serii, czyli ten szybki next, szybki command center, najpierw przeciwko Zergowi, później przeciwko Protosowi. Naprawdę, pomimo tego, że oczywiście Knoxout jest tutaj graczem niemieckim, e, bardzo chciałbym zobaczyć, co on będzie chciał zrobić z tym szybkim 15c. Jak na razie wygląda na to, że Mana sprawdza każdy zakamarek swojej mapy, każdy zakamarek tak, że chyba nawet no, swojego naturalnego, nie do końca, żeby sprawdzić, czy gdzieś tutaj jego przeciwnik nie buduje jakichś dziwnych budynków, czy gdzieś tutaj nie, nie, nie jest stawiany jakieś proksy albo coś w tym stylu. No i co? Nawet szakuras im nie pasuje. Dobry tekst od Bartka, tutaj z czatu. No okej. Okay. Wygląda, wygląda na to, że Mana. Będzie tutaj, słuchajcie, takie taksy zwalicie, jak, jak Gra Polska, czasami przeciwko jakimś nazwom, zwłaszcza chyba przez, przez Niemców. Ja po prostu nie jestem w stanie streamować, nie patrząc się na, nie, patrząc się na tego czata, bo to jest wszystko takie śmieszne. Naprawdę, wielkie, wielkie serducho dla Was wszystkich, którzy jesteście na czacie i którzy, którzy wspieracie reprezentację Polski. To jest naprawdę wielkie, wielkie, wielkie buziaki dla Was, e no i co, no i jak na razie Noxał tutaj spokojnie się bunkruje. Mamy także dwo, podwójne baraki, które są budowane cały czas bez gazu, jak na razie. gra Terański, Podczas gdy umany mamy szybki Twilight Council i tak naprawdę te, te, ten Twilight Council mi się tutaj szykuje na, na jakiegoś chyba jakieś chyba dark templary, tak przynajmniej, tak przynajmniej to wygląda. No i zaraz zobaczymy. Noxout tymczasem, drugi bunkier już nam się tutaj pokazuje, tutaj także jest zbudowany ładnie, ładnie, ładnie powstawiony Supply Depot. No i co? No i jak na razie, no i jak na razie Mana tutaj oczywiście będzie starał się blokować jakiekolwiek próby w latu, wlecenia tutaj jakimś riperem albo czymś takim, no i będziemy mieli blik Z tym, że Mana chyba nie zdaje sobie sprawy, że noxout jego ekonomia idzie tutaj dosyć szybko do przodu, 24 civico dla 26 probów, no ciekawe. Ktoś mu mówi, zaraz dostanie dwa na Gezeloty. To znaczy, ja widzę, tutaj, że widzę tutaj, że stalkery już, już idą, więc, więc za chwileczkę zapewne tutaj dwa stalkery wyskoczą. No i co? No i jak na razie, jak na razie, Noxał tutaj spokojnie po prostu makruje. Jego przeciwnik robi Robo Facility. Zaraz chyba będziemy mieli jakiegoś obserwera. Ma ona ciśnie tutaj kolejnymi stalkerami, więc będzie domaina. No i co? No i. Wygląda na to, że. Ojejku, trzy bunkry. Tutaj zupełnie według mnie nie da, nie da się wejść na tą rampę. Chyba że jakimś mega mocnym, nie wiem, 8 gateem albo coś w tym stylu. Blink został zakończony. Mamy także pierwszego obserwera, który już jest bardzo szybciutko chronobustowany. O, a byłby przynajmniej, gdyby mana nie miał supply blocka. O, to jest krytyczne kilkanaście sekund, gdzie ten obserwer. No, po prostu nam nie wyskoczy. Mamy to coraz, coraz, coraz więcej stalkerów, więc zaraz zobaczymy, co się będzie działo. Pamiętajmy, to jest 1 do 0 dla mana, więc mana chce to po prostu zakończyć ekstremalnie szybko. W tym momencie jego przeciwnik widzi Robotics Facility, ale nie wie tak naprawdę, co się tam dzieje. Nie wie, co jest budowane, czy zauważy tego obserwera. W ogóle nie zauważył, co się wybudowało. No, i zaraz zobaczymy, tutaj jakiś mocny atak. Kilka marinów tam tutaj. o nie, cały czas Knoksout po prostu czeka swoimi, swoimi jednostkami. No, ładnie. No, ładnie, ładnie, ładnie. O, i nawet tutaj skałki są niszczone. Bardzo mi się to podoba, e, ponieważ Mana jest w stanie e, warpować swoje jednostki bo o wiele bliżej ze, z, e, za pomocą tego pylona. E, skałki zostały zniszczone i będziemy mieli blink do main'a Naprawdę bardzo mocny blink, według mnie. On zauważył już w tym momencie, ok? Tu jest, e, g, tu jest supply depot Jeśli podejdę do niego dosyć blisko, no to mogę mieć bardzo duże problemy. No i teraz mamy zaanulowanie tego Steampaka. Bardzo ładny blink ze strony Mana. Tutaj SCV wpadają. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby atakować SCV. Co, no, Xoutrobie tutaj za chwilkę potraci troszeczkę tych jednostek. E, teraz jeszcze. O! Oh! O, ładny skan na obserwera i knockout. E, w tym momencie jego, prze je, jego przeciwnik, czyli Mana, nie będzie w stanie zrobić tutaj absolutnie nic. Pozostawiony został jeden Stalker, ale SCV zostało straconych. Myślę, że to na jest 10, 15 łącznie. I mamy 28 kontra 27. Cały czas tutaj atak. Nie wiem, co ten SCV tutaj robi. Mamy kolejnego obserwera. Coraz więcej Stalkerów nam tutaj wpada, ale wygląda na to, że troszeczkę nieogarnięte zostały te bunkry. Jeden z nich zostanie zestrzelony dokładnie tak, czy także drugi. Wygląda na to, że to jest chyba niezbyt dobry pomysł. Alemana naprawdę bardzo ładnie swoimi Stalkerami. Cofa się po zniszczeniu dwóch bunkrów, nie straciwszy ani jednej jednostki. Tymczasem obserwer jest już gotowy. Gdzie on się znajduje? Przynajmniej powinien być gotowy. Gdzie ten obserwer jest? Opcji, opcji, opcji. No, wygląda na to, że. A tutaj stoi, okej, okay. jest, jest wszystko git. Eee, no i wygląda na to, że będziemy mieli kolejny atak. Noxout ma tutaj jeden bunkier, ale taka siła ognia może nie przetrzymać tylko tego, że 3-4 SCV go reperują. Nie mamy tutaj ani jednego bunkra. Tym w tym momencie będziemy mieli kolejne bardzo ładne mikro ze strony mamy eee, Ten bli te blinkując ze stalker to jest po prostu absolutna poezja. Mamy tutaj atak... Na uzbroju, no, ufortyfikowane pozycje Ulricha von Noxauta, i czy Niemcy będą w stanie wytrzymać e, tą batalię? Oczywiście pamiętajmy, że historycznie Niemcy posiadali bombardy. Niestety tutaj ich nie mamy, ponieważ e, fabryka nie buduje ani jednego Siege Bombarda. No i wygląda na to, że ma na swoimi litwińskimi, swoją litwińską d, kawalerią, swoimi e, polskimi, absolutnie fantastycznymi Stalkerami wpada. I mamy GG, 2 do 0. Dla Mane, i co za tym idzie? 2 do 0 także dla Polski. No ładnie.